Witam was bardzo serdecznie, z tej strony GameplayMan i w tym odcinku serii Minecraft Mody zaprezentuję wam modyfikację o nazwie Biosphere Mod. Modyfikacja dodaje nam do gry nowy tryb tworzenia świata. Nazywa się on tak samo jak modyfikacja, czyli Biospheres. Stworzymy sobie świat. Jak żeście już zauważyli od razu, świat jest zbudowany z wielkich szklanych kul. Te wszystkie kule są połączone ze sobą drewnianymi mostami, wyglądającymi w taki sposób. Jak widzicie, w każdej z tych kul jest inny biom. Na przykład tutaj jest biom bagienny, tam jest biom leśny, tutaj widzę jakiś biom dżunglowy jest. Obok tych szklanych kul znajdują się takie mniejsze kule, w których możecie znaleźć bardzo dużo cennych surowców. Na przykład tego, co tutaj widzę, to mamy tutaj szmaragdy, więcej szmaragdów, trochę węgla, trochę lapisu. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że modyfikacja się Wam spodobała, prezentacja także. Proszę Was o wiele pozytywnych komentarzy, subskrypcji i łapek w górę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.